Milczące nieczynienie. Poznanie wędrowało na północy brzegami ciemnej wody i wyszło na górę stromej tajemnicy. Przypadkiem spotkało się z milczącym nieczynieniem. Poznanie zwróciło się do milczącego nieczynienia i rzekło: Chciałobym cię zapytać, nad czym należy myśleć, nad czym rozważać, aby osiągnąć Tao? Co trzeba robić, czego zaniechać, aby spocząć w Tao? Którą drogą powinnom wędrować, aby osiągnąć Tao? Trzy razy pytało się, a milczące nieczynienie trzy razy nie odpowiedziało. Odmawiało odpowiedzi, lecz nie umyślnie, tylko nie wiedziało, co odrzec. Tak więc poznanie nie mogło pytać się dalej i powróciło. Poszło więc na południe, do białej wody, wyszło na górę koniec wątpienia i ujrzało swawolę. Poznanie zwróciło się do swawoli z tymi samymi pytaniami. Swawola rzekła: Owszem, wiem i zaraz ci powiem. Lecz właśnie gdy chciała mówić, zapomniała, co chciała powiedzieć i poznanie znowu nie mogło pytać dalej. Powróciło więc do pałacu, a wzniósłszy wzrok do pana żółtej ziemi, zapytało się go. Pan żółtej ziemi odrzekł: O niczym nie myśląc, niczego nie rozważając, poznasz Tao. Niczego nie działając, ani niczemu się nie oddając, spoczniesz w Tao. Żadną drogą nie wędrując, osiągniesz Tao. Wtedy poznanie zapytało pana żółtej ziemi: Ty i ja, my obydwaj wiemy o tym, tamci obaj nie wiedzieli tego. Któż zatem ma rację? Pan żółtej ziemi rzekł: Milczące nieczynienie ma naprawdę rację. Swawola zbliża się do niego, my zaś obydwaj nigdy go nie osiągniemy.